Ułóż swoje ciało wygodnie, tak by nic mu nie przeszkadzało, by nic nie uwierało, byś mogła, mógł poczuć przyjemne odprężenie. I oddychaj spokojnie, spokojnie i miarowo. Jeśli potrzebujesz, popraw ciało, zmień ułożenie, zadbaj o swój komfort i poddaj się zupełnie swojemu ciału. Oddaj na czas medytacji wszystkie zajmujące Ciebie sprawy. Niech to będzie Twój czas. Bez chaosu, bez natłoku spraw i myśli. I poczuj, na ile możesz poczuć się swobodnie, miękko, bez potrzeby kontroli spraw. Istnieje tylko tu i teraz. Każdą myśl, która się pojawi, uznaj, zauważ i intencjonalnie odłóż na później, jak książkę na półkę. Wdech i wydech. Wdech i wydech i poczuj sobie ten rytm. Na wdechu ciało się unosi, na wydechu opada. Wdech, ciało się unosi, wydech, ciało opada. Teraz swoje ciało w przestrzeni, spójrz na siebie z góry, z boku. Uświadom sobie zewnętrzne krawędzie Twojego ciała. Te krawędzie tuż za ubraniem. Twoje kontury, od stóp do głowy. A teraz przenieś uwagę na zewnętrzne krawędzie Twojego ciała, ale te krawędzie tuż pod ubraniem, od stóp do głowy. Teraz zanurz się zupełnie w środku Twojego ciała. Przeniknij kontury, dokładnie tak, jakbyś chciała, chciał skoczyć świadomością do środka siebie. Nie istnieje już nic zewnętrznego. Cała, cały jesteś zanurzony, zanurzona w sobie. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Cała Twoja uwaga skierowana jest na oddech. Jesteś oddechem, jesteś swoim oddechem. Poczuj, jak z każdym Twoim wdechem i wydechem cały Twój organizm odpręża się. Poczuj, jak wszystko w Twoim środku zwalnia, jak wszystko się uspokaja. Poczuj, jak bardzo jesteś zestrojona, zestrojony ze swoim oddechem. Jesteś tym oddechem. Wdech, wydech. Wdech, wydech.
Wdech i wydech. I poczuj ten rytm. Na wdechu twoje ciało się unosi, na wydechu opada. Oddychaj świadomie, spokojnie, głęboko. A jeśli pojawiają się myśli, pozwól sobie poczuć, jak twój oddech jest jak wiatr i przesuwa napływające myśli gdzieś dalej, na później. Podobnie z każdym dźwiękiem, który dociera do ciebie. Zauważ, ale nie skupiaj się na nim. Jeśli pojawia się jakakolwiek niewygoda, rozpuść to oddechem. Wdech i wydech. Wdech, wydech. Wdech i wydech. Oddychaj spokojnie, miarowo, w swoim rytmie. I wyobraź sobie teraz tkanki w środku ciebie. Tkanki, komórki, żyły, płyny, organy. Jeśli pojawią się obrazy tkanek czy organów, przyglądnij się im bez analizy. Zauważ, jak wyglądają, jak pracują. Nazwij je i idź dalej. Jeśli przy jakiejś części ciała w twoim środku coś zatrzyma cię na dłużej, zauważ to i idź dalej. To wszystko w twoim środku jest życiem. Poczuj to pulsowanie życia. I wyobraź sobie teraz, jak to jest, kiedy ten twój wewnętrzny obraz się zaciera. Rozmywa się, a całe twoje ciało wypełnia się spokojem. Poczuj, jak wszystko w twoim środku staje się spokojem i subtelną ciszą. Jakkolwiek wyobrazisz sobie spokój, jakikolwiek obraz spokoju czy kolor spokoju pojawi się w tobie, poczuj, jak jesteś tym wypełniona, wypełniony. Poczuj, jak w swoim środku jesteś spokojem i poczuj, jak w twoim środku panuje subtelna cisza. Jeśli z jakiegoś powodu nie umiesz tego zobaczyć, być może jeszcze, i pojawiają się w tobie dyskomfort, niewygoda, zniecierpliwienie, oddychaj. Poczuj, jak twoim dźwiękiem w środku jest dyskretny, subtelny puls życia, napędzany pracą twoich organów i komórek.
Usłysz, jaki to dźwięk wypełnia ciebie od środka, jaki dźwięk ma twój spokój. Twoje ciało całe wypełnione jest spokojem, jakby wszystko w jego środku było nim zalane. Wypełniasz się spokojem. Cały jesteś spokojem, cała jesteś spokojem. Jeśli pojawia się coś niewygodnego, nieznanego, jakiś dyskomfort, obejmij to spokojem i oddechem. I zostań w tym przez kilka chwil. Oddychaj tym. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I przywołaj teraz na powrót obraz Twoich tkanek, organów i płynów w Twoim środku. Teraz uspokojonych, odżywionych, dotlenionych. I poczuj ten puls życia. Zauważ, czy dokonała się jakakolwiek zmiana w Twoim środku. I z uważnością wróć sobie teraz do tu i teraz. Zauważ swoje ciało. Tam, gdzie jest. Na macie, w fotelu, na poduszce. Zauważ je zewnętrznie po tej podróży do wewnątrz. Wdechy i wydechy. Niech wszystko w Twoim środku zintegruje się z wrażeniami i odczuciami. Poobserwuj przez chwilę wrażenia w Tobie. I zrób teraz to, czego potrzebuje, o co prosi Twoje ciało. Zaproś je do zmiany, do zmiany pozycji, do rozmowy, do milczenia. Cokolwiek wybierasz w zgodzie ze sobą. Namaste.